Kreta może. Poszła w krzaki raz dziewczyna, ni to dziecko, ni kobita, to kwitnąca jest malina, która poszła puścić kreta. Pędź, krecie, pędź przez doliny, jeśli chcesz, to razem popędzimy. Na śniadanie zupa mleczna, człowiek wyszedł najedzony, potem nagle skoczył w krzaki, kret mu wyszedł rozrzedzony. Pędź, krecie, pędź przez doliny, jeśli chcesz, to razem popędzimy. Czasem kret bywa pośpieszny, wszak z pośpiesznym jest wygodnie. Kret wychodzi ciut za wcześnie, lecz nie w krzaki, ale w spodnie. Pędź, krecie, pędź przez doliny, jeśli chcesz, to razem popędzimy. Morał musi być koniecznie, więc zakrzyknę nie bez racji. Ludzie, proszę was koniecznie, korzystajcie z ubikacji. Pędź, krecie, pędź przez doliny, jeśli chcesz, to razem popędzimy.